Jest. Jest. Jest, kurwa. Ale się skiklał. Jest rozpoczęcie majówki. Jest. Kurde, trzy brania były. O kurczę byku. Takiego szczupaczka, pięćdziesiąt sześć centymetrów. pierwszego maja. Trzy szczupaki mi spadły. Jeden szczupaczek jest. I zaraz mu zwrócę wolność. pięćdziesiąt sześć centymetrów. Bardzo fajnie. Cieszę się. I pamiętajcie, nigdy się nie poddawać. Nigdy. Wziął dwa razy, już miałem iść jeść, bo już chodzę długo, naprawdę długo. Rzucałem castingiem, co kupiłem od kolegi, ale to nie moja na razie bajka. Kiklało się cały czas. Wziąłem teraz od Mateusza węteczkę. Dwa brania były takie mocne, szczupakowe, co czułem. Jedno było puknięcie I też było jedno branie wcześniej. No i teraz przychytrzył, przychytrzyłem takiego szczupaczka, co widzieliście, a teraz do wody z nim. Se leży na razie. Za chwilę się otrząśnie, to pójdzie. O, coś go wygięło w drugą stronę. No, już se stoi. Za chwilę pójdzie. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj jednego złapię. Ale to idę pierwsze jeść. Ruszyłby go czym? No nie mam czym go ruszyć. O, poszedł. To znaczy jeszcze nie poszedł. W zielsko się na razie wbił. O, teraz go już tam trochę tylko widzę. Baju, baj, baju, baj, majóweczka zaliczona, przynajmniej jeden, ale jeszcze będzie jeden, pamiętajcie, nie poddawajcie się nigdy, nigdy się nie ma co poddawać. Ja idę teraz jeść i za jakąś godzinkę z powrotem będę rzucał za szczupakiem. Trochę mnie przelało, deszcz leje, trzeba wrócić do domu, przebrać się, ale zapewne jutro też uderzę na szczupaka, więc film będzie troszkę dłuższy. Kurde.
Mamy drugiego. Dzisiaj sobie myślę, a przestawię gumę, inaczej ją uzbroję. Uzbroiłem gumę o tak, na bok i przechytrzyłem szczupaczka. Zobaczmy, ile ma. Ale patrzcie tu, co ma w brzuchu. Mam takiego małego, o. No, ale patrz, co ma w brzuchu. Nie. Rybę jakąś połkniętą. Ile? Pięćdziesiąt. Pięćdziesiąt i pół. Mamy takiego szczupaczka. Pięćdziesiąt i pół centymetra. Ale popatrzcie, w brzuchu. Rybę połknął. Stoi. O, poszedł. Pierwszego okonka. Taki walczak. Wziąłem teraz sobie okoniówkę, bo tu naprawdę piękne okonie widziałem, takie plus czterdzieści, plus trzydzieści pięć. No było trochę tego, więc postanowiłem się przerzucić na okonióweczkę. Powróciłem do auta, zjadłem sobie. No i teraz zwrócimy mu wolność.
Tak jak widzicie, tutaj jest trochę, tutaj jest wyciągnięte to zielsko, ale cały staw, calusieńki staw jest zarośnięty, więc trzeba szukać tej ryby w takich oczkach. Próbuję wolniej, szybciej to prowadzi tą przynętę, ale znowu biały kolor. Naprawdę ładne okonie tu widziałem. Zobaczymy, może przynajmniej jeden taki weźmie plus trzydzieści. Ale to będziemy widzieć. Szczupaka złapałem wczoraj, co widzieliście. Dzisiaj szczupaka złapałem, jedno branie miałem. Kolega ładną siedemdziesiąt plus złapał. Ładnego szczupaczka siedemdziesiąt plus. Szkoda, że nagrywanie nie miałem włączonego, jak te amury pływały. Bo naprawdę ładne amurki były. pięć sztuk. pięć albo sześć, już nawet nie pamiętam. Ale fajne. Fajnie wiedzieć, że tu taka rybka jest dalej. No ma co ten amur robić tu, bo naprawdę woda jest zagloniona cała. Może tego nie widzicie. Fajnie się teraz odbija światło w wodzie. Nie światło, tylko chmury. No i mam nadzieję, że parę tych okoni tu wyciągnę dziś. A gumka dalej wisi. Dobra, wiążemy następny przypon i się pokiklała teraz ta żyłka. Plecionka, znaczy się. Powiem wam, że kupiłem najtańszą plecionkę z Dragona. To ona się nazywa Kamu. Ale szczupaki też ładnie ciągnie. Klenia ostatnio wyciągła. Tam pięćdziesiąt jeden centymetrów. W zimie był przyłów przy okoniu też szczupak. Fajnie to wszystko pracowało.
Fluokarbon teraz metr. Ja używam z Berkleya. Mam też dragonowski, ale to niestety nie mogę wam go polecić. No i taką pęteleczkę robię. Raz, dwa, trzy. Łapię wtedy te końcówki. Plecionka nie przeszła. Ale jeszcze nic straconego, bo nie jest za zaciśnięte. Ułożymy sobie. Węzeł sobie zaciśniemy. Pamiętajmy o tym, żeby nie ciągnąć na hama, bo to jest plecionka zero cztery. Pff, mogłaby się urwać. Ale już mnie cieszy. Piękny okoń. Dobra. I mamy następnego okonka. Fajnie. Wziął jeden, wziął drugi. Ten chyba za piątym strzałem. Rzutem, a tamten za pierwszym. Fajnie.
I mamy teraz następnego okonka. Fajnie, cały czas w tym samym jednym miejscu siedzą. Tylko że na białą już nie chciały, na ciemną nie chciały. Założyłem pomarańczową, pierwszy rzut. I siadł taki okonek malutki. Ale on jest coś tu skieryszowany troszkę. Dobra, do wody. Mam różne kolory, naprawdę różne kolory. Jest ten biały. Podróba kajteka. Jeden rzut, potem drugi. Zobaczę, czy weźmie, jak nie weźmie, to idę koło trzcin tam. Tu jest naprawdę piękny okoń w tym zbiorniku. Dzisiaj widziałem kilka sztuk plus czterdzieści. Ale jak widać, piękne niebo się robi. O tam. A fajna miejscóweczka tutaj. Bardzo fajna, mam nadzieję, że tu nie wpadnę do wody, jak stanę. Nie. Szkoda, że nie widzicie tego nieba, jak jest w rzeczywistości. Mam nadzieję, że szczupak mi tu odcinki żadnej nie zrobi. Że jakiegoś okonia mi się jeszcze uda przechytrzyć. Teraz tam.
Kur, to było piękne branie. Ja nie wiem, co to było, ale było piękne. Zobaczmy na gumkę. Nie jest targana, ale branie było piękne. I siedzi. Jest. Siedzi. Przywalił raz. Pyrtek, bo pyrtek, ale wam pokazuję. Okonka. No, miejmy nadzieję, że więcej takich złapię. Siedzi tam przy trzcinach. Zobaczcie sobie sami, co tu jest. Łabędziek sobie siedzi na jajach pewnie. Ale już dajemy mu spokój, bo już się dziwnie patrzy. Proszę bardzo, jak się fajnie zrobiły gniazdo. Dobra, dajemy mu spokój. Mówiąc dwa dni łapania, jestem zadowolony z siebie, bo udało mi się dostać do szczupaka. Połapałem kilka okoni na okonióweczkę. Nie jestem jakimś szpecem od spinningu, bo zaczynam dopiero od tamtej jesieni. Zaczynam chodzić za pasiakami, za szczupakiem, yy, kleniem. Tak, kleniem trochę rybek połapałem. Jeśli się wam podobało, daj lajka, suba, kliknij w dzwoneczek, jeśli ci się podoba to, co robię. Ta moja pasja, które, w którą wkładam pełno czasu, pełno zainteresowania. Dużo czytam też, a w szczególności spędzam czas nad wodą. Tutaj jest ostatnie miejsce, gdzie będę łapał. Łabędź wypłynął.
Wędkarstwo z Edkiem, wiecie o co chodzi. Dużo osób mi pomaga w tym wszystkim. Kolegów, moja druga połówka, która mnie w tym wspiera. I wam dziękuję również za to, że oglądacie moje filmy. Trzymajcie się, do następnego.